Siemano, z tej strony MyCyRycy i kolejny odcinek z foreverwinter. Ostatnio nie poszło nam zbyt dobrze. Eee, niestety straciliśmy, tak jak dostaliśmy super broń niszczyciela czołgów, tak szybko ją straciliśmy przez bardzo piękny strzał z mecha i to nawet nie w nas. No ale trudno. Wyruszamy w takim razie z naszym A K-czem i N T dwadzieścia
Maybe eating a bullet.
na polowanie na Markawy i na Korpstanka. Zobaczymy, czy się pojawią. Są, dobra. Czołgi są. To są Merkawy, tak. Troszkę tutaj poobijamy. Uuu! Co jest? Trochę niestety z tej broni nam zajdzie. Ale mamy, widzę, wsparcie. Właśnie, mam wsparcie czołgów T dziewięćdziesiąt. Tak, dobrze mówię? To T dziewięćdziesiąt? T dziewięćdziesiąt. O Jezus Maria, jeszcze idzie duży. Jeszcze duży idzie. Gdzie on jest? Tu jest. <clears throat> A? On ją zniszczy szybko. Bo to jest Euruski, nie? Euruski. Ta Merkawa właśnie. Właśnie, właśnie. Ta Merkawa nie ma szans. Dobra, ty robociku sobie idź dalej. Mechu w sumie. Medium mech. My pozbieramy fanty. Dobra, tu będzie tylko jedzenie. O Jezu, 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 Jezu. Korpstank. Korpstank. Drony. On chyba jest zainteresowany nie mną raczej. Przynajmniej na razie. Ciekawe, ile trzeba będzie pocisków na to zużyć.
No, przeładujmy najpierw.
Tango's engaging us.
O, fuck, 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 fuck. Niemiło, niemiło. O, to jest wsparcie euroazjatyckich dronów. O, już po wsparciu. Już po wsparciu. Kierowanko. Dobra. Korpus ten chyba jeszcze działa tam, z tego co mi się wydaje, a przynajmniej są to jest jego ostatnie chyba podrygi. My za to zlutujemy sobie drony w tym czasie. Czy ta, to jest dalej Corpse Tank? Nie, to jest Merkawa. Nie, to jest Corpse Tank, tak? Tak, body tank, no tak, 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 to jest Corpse Tank, dobrze. Oby nigdzie nie odleciała, jak tamten. Dobra, czy ty jesteś wrogo nastawiony do nas? Chyba nie, dobra.
Be careful. We don't want to get drawn in.
No kurde, trzy pociski na, na ten, na drona?
Oh, shit.
Kurde, jakieś mocniejsze.
Taking fire.
Wcześniej były dwa chyba pociski potrzebne na to. No dobra.
Shots at us.
Noż cholera jasna.
Tango's engaging us.
Dobra. Dajcie mi zlutować te czołgi w końcu. Dobra, wbijamy się w czołgi. Jest tu jeszcze coś? Zostało? W ogóle jest coś, dobra. Dobra, to mnie najbardziej interesuje. Mamy dwa na trzy, okej. Jest, mam trzy na trzy. Dobra, pytanie, czy tamten Corpse Tank został wywalony, czy nie?
Dziękuję. Zjedzmy trochę. M R E. Tam coś wybuchło, ale to jest chyba... To nie był czołg. A może to był czołg? Tutaj mógłby to być czołg. Zaraz zobaczymy. Ale jeżeli jest to czołg, to chyba tam się nie wespnę, żeby go zgarnąć. A jeżeli to był body tank, to jest kurde lipa. To jest sto dziewięćdziesiąt. Dobra, pójdziemy jeszcze sprawdzić. Może być, że to był ten corpse tank. No trudno. No! Znowu bym dostał, w tym samym miejscu praktycznie.
Shit, something's kicking out there.
No jest sto dziewięćdziesiąt. Jest corpse tank, okej. Dobra, nie będziemy się angażować. Uch. To jest, tam jest, tak? To on. To on, tak. Dobra, w tym czasie jeszcze sprawdźmy tutaj miejscówkę. Może jakiś gacha box nam wpadnie, a jak nie, to materiały wybuchowe. Pusto. No to pozbieramy trochę sprzętu. Widzę, że ktoś tu się dobrze bawi. Dobra, ale spadamy, bo słyszę, słyszę głosy. No jakby się udało jeszcze tego body tanka zgarnąć.
Shots at us.
No. Dobra, podfilować się jedzonkiem. U, i zmienić amunicję. Jeden pocisk nas by zdziwił. Dobra, czy body tank jest już wywalony, czy nie? Wydaje mi się, że może być ta, tamten czołg. <clears throat> Możemy spróbować to zweryfikować. Uhuhuhu, egzo. Z egzo nie chcemy mieć tutaj nic wspólnego. Kurde, nie mogę się zbliżyć, no.
Jeszcze Hunter Killerze, no kurde.
Heavy movement ahead. Let's stick to the corners.
Przebiegnę między wami. Nie strzelać, nie strzelajcie, nie strzelajcie, nic tutaj nie róbcie. Ja chcę tylko to sprawdzić. Jest tu coś, coś tu jest. Smarkawy. Po prostu. Czy to nie był smarkawy, czy to był ten? T dziewięćdziesiąt. Dobra. Chyba na nas już czas. Tak mi się wydaje przynajmniej. Będziecie tłuc razem, czy nie? Czy wy sobie nie będziecie w drogę wchodzić? Jak będziecie sobie w drogę wchodzić, to jeszcze chętnie w niego postrzelam. O właśnie. <clears throat> Drony. Dobra, w sumie nie ma co marnować amunicji.
Another day, another dollar.
Skończmy to w takim razie. Szkoda, że nie znaleźliśmy żadnych materiałów wybuchowych. No ale nic to. Następny zobaczymy run jeszcze na tym, na tej lokacji. Kurde, ten body tank, no. Była taka fajna szansa, żeby go zgarnąć. No ale niestety. No za to sporo, sporo sprzętu. My zrobiliśmy jakieś zadanie, czy nie? Nie zrobiliśmy żadnego zadania, okej. No to niedobrze. No dobra, no to wrzucamy jeszcze raz sprzęty. Kurde, jakiegoś, jakiś bym tutaj karabinek posprawdzał inny w sumie, ale no ta, ta A K się całkiem dobrze sprawdza, muszę przyznać. Całkiem fajne ma obrażenia, bo to do dwieście dwa. Tania amunicja. Mm, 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 dobra, i pięćdziesiątki. Pięćdziesiątki. Trochę dużych, trochę małych.
No i dobra, jeszcze jedno podejście zrobimy. Sprawdźmy, jak nam pójdzie <clears throat> na tego bodytanka zapolować. I będziemy mieli z głowy. No materiały wybuchowe, no niestety. Mogę wziąć sobie mniejszą tą, mniejszy plecak. W sensie mniejszy, taki, którym dam radę podnieść dwa te,
Check your mags before we get going.
dwa duże, dwie, dwa duże przedmioty. Dobra, ale my od razu lecimy w tą stronę. Aj, niedobrze. To chyba po ptokach, jeżeli chodzi o bodytanka. Jak się pojawiają te dwa mechy, to znak, że czołgi nie będą tu jeździć. What the fuck? Okej. Okej. Nie mam pytań. Nie zadaję pytań. Bo i tak na nie nie uzyskam odpowiedzi. Okej. Latający czołg Monty Pythona, no. Jak żeby inaczej. Całą amunicję zbieramy. Ktoś tu jest? Ktoś tu był. Ktoś tu jest, nadal. Okej. Dobra, no niestety. Ta reszta musi zaczekać.
Not bad. Not bad.
Gacha box jest jednak ważniejszy do zgarnięcia. Sporo meców. O Jezus Maria, ile tych małych meców. Uuu. To jest N T dwadzieścia. Niestety nie mamy plecaczka na broń. Niestety. Tak, to tu umarł. No kurde, szkoda, że tych czołgów nie będzie. A, myślałem, że po kolei zgarnę każdego.
Bastards got our number.
No.
Nie udało się. Nie zmienia faktu, że ich zlutujemy, nie? Nic nie stoi na przeszkodzie przecież. Gdzie są supplies? Tu są supplies. Dobra, i sprawa. O, po, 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 po. Jak mnie żeś wystraszył, panie Crawler. Nie Crawler, to Spider chyba. Jak mnie żeś wystraszył. Jest egzo. Dobra, są tu jakieś rzeczy? Nic nie widać, żeby to było, nie? Nie, nic nie widać, a ja raczej spadam, bo nie chcę mieć do czynienia z tamtym mechem jeszcze. O właśnie. Oho. Czy tamten się rozsypał po prostu? U. No, się ewidentnie rozsypał. Ewidentnie jest rozdziabany. O, tu coś chyba leży. Okej. Exodebris. Dobra, zapasy jeszcze duże, ale możemy coś tu jeszcze podnieść, tak? A tu?
Tango's engaging us.
Ja tu sięgnę do tego? To po prostu zginął ktoś postronny. No, ktoś postronny chyba zginął. Ale od egzo komponenty też są. W sumie czemu od egzo? A to nie jest egzo chyba, nie? No. Uh, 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 uh. Drony, helikopterki. Jeszcze byśmy polutowali trochę tych części. O, właśnie. U, dobra. Ten helikopterek wygląda dosyć groźnie.
No, panie dronie. Jakie ty masz tutaj zamiary?
Tango's engaging us.
Dobra. Hunter-killerzy przybyli. O. No dobra. Jeszcze zlutujmy, co tu jest. I chyba tyle będzie. Mamy trochę szpeju. <clears throat> Niestety nie doczekaliśmy się naszego pięknego korpstanka. No, już nie będziemy tutaj się angażować.
Not bad.
Not bad!
Not bad.
Dokładnie. Dokładnie to samo pomyślałem. osiem tysięcy expa. Całkiem okej. Już to doświadczenie na, na tych broniach nie wchodzi tak mocno, już wysokie poziomy mam. Trzeba było jakiś wziąć sobie chyba do przećwiczenia karabin. Mm, mm, mm. Więc otwórzmy jeszcze skrzyneczkę. Sprawdźmy, co tu będzie. Mieliśmy skrzyneczkę, tak jest. Co my tu mamy? M cztery A jeden. To jest lipa, to jest lipa, to jest lipa. No ale pneumatic jumpy i red lighty. No dobrze. No dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Stawiajcie subka, napiszcie jakiś komentarz. Polajkujcie i do następnego.